Dzień dobry kochani, sama nie wiem jak ja wpadłam na ten pomysł i właśnie nagrywam odcinek, który jest dla mnie mega stresujący, bo ja jestem turbo zestresowana zawsze, kiedy gram w ligę. I to jest, uwaga, mój pierwszy raz na Summoner's Rift w rankedzie. Obstawiam, że będzie ciężko, bo generalnie ja sobie grałam na boty, na boty mega fajnie się gra, ale już jak wiem, że gram z ludźmi, to po prostu nie wiem, co się dzieje, ale ja jestem zestresowana, w ogóle nie myślę, robię jakieś głupoty. Generalnie strasznie mnie stresuje to, że ludzie będą mm, źli na mnie za to, że ja się na przykład, nie wiem, wywaliłam dziesięć razy. I wiecie, nie chcę też psu-, nikomu psuć gierki, ale no podobno trzeba wychodzić ze swojej strefy komfortu, więc jeszcze raz. Dzień dobry kochani, witamy na Summoner's Rift. Okej, dostałam bota, więc chciałabym wybrać postać, którą gram zawsze i jest moją ulubioną postacią, czyli Jinx. Kogo byśmy zbanowali? Na kogo ja nie chcę grać? Na Ziggsa chyba nie chcę. Albo na Caitlyn? Nie wiem. Generalnie mam nadzieję, że dobierze mi tutaj takie, mm, takie, takie postaci. Takich współzawodników i współprzeciwników, którzy nie będą jacyś, wiecie, turbomocni w ogóle. No bo nie chcę, żeby byli potem na mnie źli. Nie no, to będzie ciekawa rozgrywka. Dobra, nikt mi nie zbanował Jinx, więc wybieram pierwsza. Dziękuję. Mam nadzieję, że docenicie, kochani, że, y, tak nadwyrażam moje zdrowie psychiczne w tym momencie. Także zostawcie mi łapkę w górę za to, że w ogóle się odważyłam coś takiego nagrać i w ogóle sama zagrać sobie rankeda, y, bo to, to jest rzadki event po prostu. To się nie zdarza. Y, Plus jest taki, że będziemy grać z niebieskiej strony, a nie z czerwonej, bo ja jestem przyzwyczajona do grania na botach i do grania właśnie z niebieskiej strony, więc nie będzie to aż takie dziwne. Ale generalnie <laughs> ja nawet w połowie gierki nie wiem, co mam robić, gdzie mam iść, więc to naprawdę będzie improwizacja totalna. Mam nadzieję, że mnie tutaj nikt nie znienawidzi, okej? Czy k-, chcecie iść gdzieś na jakąś linię, czy nie? Czy leci każdy na swoją? Chyba każdy na swoją. Dobra. Ja jestem autentycznie zestresowana. Posiedzimy sobie w krzaku. Oho. Znalezieni tutaj.
Dobra, ja w ogóle lubię chodzić na bota, ale ja zawsze zapominam, że ja jestem postacią dystanso-, dystansową i zamiast trzymać się z tyłu, to ja się pcham do przodu, pcham się w gips ewidentnie. I na stówę w tej gierce będzie tak samo. Dobra, jeszcze nie umarłam, jest druga minuta ponad, jeszcze żyję. Rozstawić. No dobra, trzy minuty wytrzymałam bez śmierci. Many mi brakuje, koledze też brakuje many. Dobra. Wracamy do bazy chyba. Po manę. Coś kupimy. Mało złota mamy. Zdążę, zdążyłam. Kupi, kupimy to i co? Mana odnowiona. Wracamy z powrotem. Co on tak zapiernicza szybko? Ej, ja też tak chcę. Ja mu na razie nic nie biję. To jest ten problem. A ten Nautilus to już ma w ogóle szósty poziom. No kurde. zero dwa zero. Wspaniale. Dziesiąta minuta, ja mam poziom piąty. What? Dobrze, że sobie chociaż ktoś tam radzi. Na midzie sobie ktoś chociaż radzi. Skoro ja na bocie tutaj y, obrywam czym tylko się da. Mm. Uciekaj, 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 uciekaj. Nie trafię? Trafiłam.
Nie podoba mi się już ta gierka, mogę już iść do domu. Okej, czyli tylko przeze mnie chyba ten bot jest totalnie beznadziejny. To był tak głupi pomysł. Kto na to wpadł? Dlaczego w ogóle ja na to wpadłam? To jest niemożliwe, że ja miałam taki po prostu wspaniały pomysł. No przecież to nie mogło się lepiej skończyć. Jeżeli kiedykolwiek będziecie sobie y, grać w Rankeda i zobaczycie mój nick w swojej drużynie, to współczuję, ale macie przerąbane. Jak możecie tutaj zobaczyć w tej pięknej gierce, już wiadomo, dlaczego nie gram rankedów. Ale ja nie wiem, bo coś mi jakoś kiedyś lepiej szło. Albo się po prostu okłamywałam. Bardziej opcja z okłamywaniem się chyba wchodzi w grę.
Ja nie wiem teraz, czy już się śmiać, czy płakać. To jest po prostu coś niesamowitego. A, może bym kupiła itemek. Czy ja trafię w tego Ezreala? Chyba tak. No oczywiście, oczywiście, oczywiście. Ja muszę być wszędzie po prostu pierwsza, bo jak nie pójdę pierwsza, to po prostu nie wiem, co się ze mną stanie. Co, gracie bez w sumie dwóch graczy, bo Jarvan jest disconnected i connected i tak nawzajem, a ja jestem po prostu upośledzona jakaś i wchodzę pierwsza i się wypieprzam co chwilę, dziesięć razy już umarłam. Ale jestem w szoku, że oni wygrali w ogóle tą bitwę. Czy po prostu potrzebowali... Nie, oni prawdopodobnie są turbomocni. Potrzebowali tylko takiego właśnie mądrego inaczej gracza jak ja, który powinien stać z tyłu, ale wpieprzył się po prostu we wszystkich i dzięki temu mogli zrobić cokolwiek, żeby nie wyłapać tych, yy, tych, tych stunów od wszystkich tu z-, dookoła. Gdzie idziemy? Ja większość tej gierki oglądam szary ekran. Prawdopodobnie to jest mój pierwszy i ostatni ranked. Nie wiem, co by się musiało zmienić, żebym ja nie umierała tyle. Ja w ogóle, nie wiem, ja się nie powinnam z nimi bić generalnie, jak ja jestem tyle poziomów do tyłu. Może sobie pójdę, nie wiem, Mel albo Sylasem na mida i może lepiej mi się coś uda. Ale o. Nie, to ja tu nie jestem potrzebna, okej. Oni tu czyszczą. Ja ereczkę puszczę. Jedynie. Dotknie kogoś. Jak to niby skończyło się wygraną? Cena mojej gierki to D minus. <laughs> Jeżeli ktoś się spodziewał inaczej, to wow. Ja myślałam, czy, czy D minus jest najmniejszą oceną? Chyba tak, co nie? O, no to miło. Ej, dziękuję wszystkim tutaj moim współgraczom, że nikt mnie nie zaczął wyzywać za to, jaka jestem, y, wspaniała na bocie i jak wspaniale gra mi się tą Jinx. Zrobiłam dziesięć tysięcy obrażeń. Mm, wow! No i co? Było miło i się skończyło. Dziękuję bardzo za oglądanie tego jakże emocjonującego. A ja placementy rozgrywam.
Nie no, to musimy rozegrać placementy w takim razie. Cóż, ale w każdym, w, w każdym razie na dzisiaj to już jest koniec. Dziękuję bardzo, że byliście tutaj ze mną. Umieraliście ze mną te dziesięć, jedenaście czy tam ile razy. Także naoglądaliśmy się troszkę szarego ekranu, ale no cóż, może kiedyś będzie lepiej. Także co, do zobaczenia. Pa, pa!